Została mi ostatnia wielolufówka. Potrzebuję dwie nowe. Jak stracę wielolufówki, to jest good game. Szczerze, ja to chyba poddaję, bo już mam przewagę liczebną. Za późno zrobiłem wielolufówki. Powinienem od razu pójść w wielolufówki. Nie, już tego nie wybroni niestety. Nawet nie chodzi o żelazo i węgiel, bo on mi wcześniej gospodarkę uszkodził. E, powinienem od razu pójść, e, jeśli chciałem mieć wielolufówki, powinienem zrobić od razu, bo technologia na nie jest dość droga. I powinienem od samego początku pójść w stronę wielolufówek. Straciłem przewagę w momencie, w którym poszedł, no zobaczcie, ile ma strzelców, ja już tego nie ugram. No dobrze, drodzy widzowie, w takim układzie.